Hej, tu Patka. Przychodzę dzisiaj do Was z albumem. Album wykonałam z kolekcji MINTAY by Karola Dear Diary. I tak, użyłam dwóch niecałych małych kolekcji i 4 arkusze duże. Okładka ma 16,5 na 16,5, stron jest 7, strony mają 17,5 na 17,5, a grzbiet ma 10 cm. I tak, okładka prezentuje się tak. Ogólnie ja lubię takie prace, gdzie się mało dzieje. <laughs> W sensie, wiecie, nie takie zdobne, a już nie tak jak ten, no ale no myślę, że to całkiem fajnie wyszło. Tu są koronkowe kwiatki, koronki mam z AliExpress, tu mam jakąś aplikację koronkową, elementy metalowe, kwiatek z zielonych kotów, tutaj listki z AliExpress i to chyba też jest z zielonych kotów. Tekturka album pociągnięta glossy, tekturka jest z Esy Floresy, narożniki z AliExpress. Tu mamy kokardkę. Chciałam przełamać ten kraftowy kolor właśnie tymi białymi koronkami. No, nie, myślę, że nie wygląda to źle. Tutaj okładka jest czysta. Na stronach są już maty podniesione na piance milimetrowej. I tak, tu mamy również koronkę z AliExpress i mata. Tutaj mamy stronę z flapką, zawiązywane na sznurek. I tu mata na zdjęcie 9 na 13 i tutaj tu można coś, tu będą jeszcze dorobione tagi. Tu można nakleić zdjęcie albo zostawić puste. Już nie chciałam zaklejać tego obrazka. Tutaj mamy wsunięte za książeczkę tak z kolekcji wycięty i otwierana tak. Kolejna strona. Tutaj mamy wodospad i ten wodospad pod zamknięcie zrobiłam prawie według tutorialu Asi z Weselnego Kącika. Z tym, że <laughs> sznurek powinien być pod spodem, ale ja sobie już wymyśliłam to zamknięcie, jak już miałam przyklejony wodospad. No w sumie za późno się obudziłam z tym, no ale myślę, że to tutaj nie sprawi większego kłopotu i można sobie tam przewiązać parę razy. Ja się to tak zawiążę. No i tu również mamy matę, kwiatek z AliExpress. Tutaj metalowy element również z AliExpress. Tu mamy taga, można sobie opisać zdjęcie i to jest również mata podniesiona na milimetrowej piance. Tu mamy również wodospad zamykany na sznureczek. Tamten był w pionie, ten mamy w poziomie. I tak. Jest tu sporo takich nowych dla mnie rzeczy, jak tamten wodospad, czy tu zamknięcie na ćwieki. Ja ogólnie zawsze używam magnesów, ale postanowiłam tutaj sobie popróbować nowych rzeczy. Tu mamy również książeczkę. Mamy kieszeń. W środku dwie maty, jedna oklejona. Dwie maty nieoklejone, jedna oklejona. Wiadomo, to kieszonki muszą się jeszcze wyrobić. Tu mamy matę na zdjęcie. Tu mamy również matę na zdjęcie pionowe. Tu mamy znowu kwiatki i motylek. I w środku mamy wsunięty tak. Tu mamy kieszonkę, taguś i dwie maty. Tu mamy przyklejoną matę. I ostatnia strona, kieszonka z matą jedną oklejoną i jedną nieoklejoną. I tył strony tak. A i okładkę również robiłam według tutorialu Asi z Weselnego Kącika. Ona pokazywała tą okładkę w tutorialu tym albumowym z kotkiem. I tak by się prezentował mój album. Dużo tego trochę tutaj, jak dla mnie się dzieje, ale myślę, że no nawet mi się podoba. Nawet mi się podoba. Trzeba próbować nowych rzeczy, więc no, trzeba kombinować. <laughs> I tak, to był mój album. I co? Zapraszam do kolejnych filmów. Żegnam się z Wami. Pa!